Cześć, witajcie. Mamy dwieście osiemdziesiąty ósmy odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yugioh! Ostatnio jakoś mam fazę na Yugioh! Tym razem zajmiemy się najnowszym setem do właśnie tej karcianki Rise of the Duelist. Mamy tutaj nową wersję e, Gaia the Dragon Champion. Także jest tutaj nawiązanie kart do y, klasycznej serii Yugiego. To jest właśnie też mnie zaskoczyło, że jeżeli chodzi, bo to będzie pierwszy set, który wychodzi przy okazji właśnie anime Sevens. Y, raz, że nie ma tych mm, kart z Rush Duel tutaj, mm, jak to zazwyczaj było w, przy wprowadzeniu nowych mechanik. A dwa, że jest tutaj całkiem sporo supportów do istniejących już archetypów. I mówię, dla mnie to jest miłe zaskoczenie. Także chyba Rush Duel sobie, a normalne, mm, normalne sety sobie. Także karcianka na pewno będzie się rozwijać dwutorowo w takim razie. No ale dobra, lecimy sobie z naszą paczuchą. Jest dziewięć kart. Jest dziewięć kart. Jedna karta holo, bo przypominam, że jest to drugi set, w którym już kart rzadkich nie ma. Natomiast zobaczymy, co w tej, tym razem mamy. Jest Machina Rezavenger. Ci, co oglądali filmiki z Legendary Duelist sezon pierwszy, widzieli już tą kartę w wersji holo. Tutaj jest akurat ze zwykłym artworkiem, też mi się w sumie podoba. Mamy Edgim Sky, czyli nową kartę do Frightfurów. Jest Unauthorized Boot Up Device, to jest chyba do niczego konkretnego. Jest Dracoon Lamp, to jest do wyrmów. I mamy, zaczynamy od Ultra Rare'a, którym jest Koa'ki Meiru Supplier. No nie jest to Super Rare, nie jest to Secret Rare, jest to Supplier. Ale artwork bardzo ładny, taki w stylu Transformerów komiksowych. No i co, lecimy dalej. Mamy Performapal Card Gardna. Czy będą paczki z Performapalami? Są. Mamy y, Dogmatika Punishment, jest Malefic Playhouse oraz Dogmatika Encounter. Także najnowszy set, najnowszą generację do Yugioh! Zaczynamy z Ultra Rare'em do Koa'ki Meiru. No i cóż, żeby sprawiedliwości stało się zadość, było dwieście osiemdziesiąt siedem i cyk, mamy dwieście osiemdziesiąt osiem boosterków w naszej serii. Wiemy już, co się skrywało w paczuszce Rise of Duelist. Wszystkie te karty oczywiście trafiają na nasze Allegro. Link znajdziesz poniżej do naszych aukcji, gdzie właśnie możesz skorzystać z ogromnego wyboru i uzupełnić kolekcję czy talię.
o brakujące Ci wzory. Mamy nadzieję, że będziemy mogli Ci pomóc. No i cóż, jeśli sam film Ci się spodobał, koniecznie zostaw nam łapkę w górę, napisz komentarz. Ciekawi też jesteśmy Waszej opinii o tym secie. Także Wasze uwagi, przemyślenia bardzo mile widziane. Natomiast jak zawsze dziękujemy Ci, drogi widzu, za Twój czas i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się.